Szkoła Główna Gospodarstwa Wiejskiego w Warszawie dzięki rozlicznym badaniom oraz projektom realnie wpływa na rozwój polskiej gospodarki oraz modernizację obszarów wiejskich. Słynie z zaangażowania w ochronę środowiska i realną pomoc w ochronie zagrożonych gatunków. Wydział Nauk o Zwierzętach S G G W jest wiodącą jednostką w realizacji skutecznych programów ochrony zagrożonych gatunków zwierząt. W maju dwa tysiące czternastego roku zakończył się trwający blisko cztery lata program Ochrona in situ żubra w Polsce, część północno-wschodnia, koordynowany przez dziekan Wydziału Nauk o Zwierzętach S G G W, profesor doktor habilitowaną Wandę Olech-Piasecką. Zwieńczeniem i podsumowaniem projektu była konferencja, która odbyła się w niejako Królestwie Żubra w Białowieży. Na konferencję przybyli licznie przedstawiciele wszystkich partnerów beneficjentów, którzy przedstawili wyniki zrealizowanych w ramach projektu działań, a także pracownicy instytucji związanych z ochroną przyrody w regionie, szczególnie z ochroną żubra.
Jest to król puszczy, najbardziej fascynujące zwierzę w Polsce, niewątpliwie z mojego punktu widzenia. Największy ssak lądowy Europy. No i jest to największy sukces Polski, jeśli chodzi o ochronę przyrody, uznawany w całym świecie. Jesteśmy właściwie no, ekspertami na skalę światową. Żubr jest jednym z tych gatunków, które nazywamy osłonowymi, czy inaczej parasolowymi, gdzie chronimy, chroniąc ten gatunek, chronimy praktycznie siedliska dla wielu, wielu innych gatunków. Chroniąc żubra, chronimy tysiące hektarów lasu.
Projekt w naszej ocenie praktyków jest rzeczą bezcenną. Powstał na bazie długoletnich badań, doświadczeń placówki naukowej. Wykorzystanie wiedzy naukowej w połączeniu z dwustuletnimi doświadczeniami praktyki leśnej daje naprawdę efekty wymierne. Zrobiliśmy coś, co dla gatunku chronionego, tak ważnego i tak wrażliwego dla polskiej przyrody, dla Polski, stanowi naprawdę rzecz wyjątkową.
W ramach projektu na ochronę żubrów w wolnych stadach żyjących w puszczach białowieskiej, boreckiej i knyszyńskiej przeznaczono w ciągu trzech lat ponad dwanaście milionów sześćset czterdzieści dziewięć tysięcy złotych. Większość pochodziła z funduszy europejskich, a w piętnastu procentach projekt dofinansował Narodowy Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej. Pieniądze te pozwoliły na wykonanie wielu prac, które bez takiego zastrzyku finansowego albo w ogóle nie mogłyby być przeprowadzone, albo zrobione byłyby w mniejszym zakresie i w dużo dłuższym czasie.
Na terenie rezerwatu realizowany był projekt związany z ochroną żubra in situ w części północno-wschodniej Polski. W ramach tego projektu wykonaliśmy tutaj ogrodzenia zewnętrzne zabezpieczające zagrody zwierząt, zagrodę kwarantannową. W sumie wyremontowaliśmy sześć kilometrów ogrodzeń. Zostały wykonane pomosty widokowe, wyremontowany budynek weterynaryjny, również zostały wyremontowane odłownie.
Projekt jest niezwykle ważny dla całej koncepcji ochrony żubra w Polsce. Po raz pierwszy udało się skoordynować działania tylu jednostek na tak dużym obszarze. No i przede wszystkim to podejście, że mamy część in situ, ex situ, prawda, czyli zajmujemy się zarówno żubrami w hodowlach, jak i żubrami na wolności. Także myślę, że ten projekt rzeczywiście w znacznym stopniu poprawi sytuację obecną żubrów w naszym kraju.
W rezerwatach hodowlanych były wykonywane remonty paśników, stanowisk karmowych, utwardzanie tych stanowisk, cielętniki były remontowane, został poprawiony dostęp do wody poprzez budowę wodopojów. Była prowadzona poprawa produkcyjności łąk poprzez zastosowanie nawożenia wapnem magnezowym, przez to uzyskaliśmy większą ilość karmy dla zwierząt.
Żubr jest gatunkiem potężnym, a mimo wszystko wbrew pozorom bardzo, bardzo wrażliwym. Jest to gatunek, który został odtworzony. Musi podlegać obserwacjom, badaniom, doświadczeniom. Musimy się nim opiekować.
Projekt dotyczący żubra to jest projekt, który prowadziliśmy przez cztery lata i prowadził to Wydział Nauk o Zwierzętach Szkoły Głównej Gospodarstwa Wiejskiego. Będziemy mieć kolejny projekt, który jest kontynuacją tego i jest to jeden z przykładów projektów realizowanych na naszym wydziale, gdzie praca, którą robimy, jest pracą wykonywaną w terenie. Uczestniczą w niej również młodzi ludzie, którzy są naszymi studentami, wykonują fragmenty tego projektu. Przez wielu jest odbierane jako interesujące i na pewno troszkę inne niż tylko i wyłącznie zajęcia w budynku.
Pracujemy w programach, czyli w programach, które umożliwiają nam polepszenie i siedlisk dla gatunku, i samego jakby istnienia czy dalszego gospodarowania populacją żubra. Dla mnie jest to doskonały projekt i projekt, który uważam, że należy przekładać na inne gatunki. Jest to pierwszy przykład w Polsce jakby takiego strategicznego działania odnośnie gatunku.
Bardzo ważnym elementem projektu jest poprawa wizerunku żubra, minimalizowanie konfliktów między żubrami a ludnością, ponieważ żubry wyrządzają szkody w rolnictwie. Staraliśmy się zawierać umowy z rolnikami na dokarmianie tych żubrów. Były kontraktowane łąki, na tych łąkach żubry przez cały rok mogły przebywać i w okresie zimowym zebrane tam siano służyło do ich dokarmiania.
Bardzo się cieszę, że uczelnia realizuje ten projekt i cieszy mnie bardzo, że jest bardzo dobra współpraca z wieloma nadleśnictwami i dzięki zaangażowaniu tutaj pani profesor Wandy Olech, dzięki zaangażowaniu nadleśnictw zostało, no myślę, zrobione dużo rzeczy, ale również ja myślę, że jest to ważny element, że nawiązała się dosyć pozytywna, dobra współpraca z rolnikami, którzy no, na te żubry już patrzą takim przyjaznym okiem. Także bardzo się cieszę, że szkoła no, realizuje misję swoją. To dzisiejsze seminarium, no same pozytywne efekty i to bardzo cieszy.
Uczestnicy konferencji podsumowującej projekt mogli przejść nową ścieżką edukacyjną z tablicami informacyjnymi w Nadleśnictwie Browsk oraz obejrzeć panoramę łąk i nowych sadów założonych z myślą o żubrach z wieży widokowej zbudowanej w ramach projektu. Zwiedzili także rezerwat pokazowy żubrów w Białowieskim Parku Narodowym.
Rezerwat pokazowy żubrów Białowieskiego Parku Narodowego o powierzchni około dwudziestu siedmiu hektarów. Zwierzęta żyjące na terenie tego rezerwatu, a więc duże ssaki roślinożerne z królem puszczy żubrem. Mamy tutaj łosie, jelenie, sarny, dziki, a poza tym największe drapieżniki, wilki, ryś. Ostatnio pojawiły się również żbiki. No i zwierzęta historycznie związane z tą puszczą, koniki typu tarpana, żubronie, więc krzyżówki żubra z bydłem domowym.
Żubr jest takim sztandarem tutaj w Puszczy Białowieskiej. Jest oczywiście zwierzęciem chronionym, jest zarejestrowanym w Czerwonej Księdze. W tej chwili te pięćset sztuk żubrów, które występują w Puszczy Białowieskiej, jest to dostateczna ilość, która jakby nie zagraża populacji, ale oczywiście tego żubra cały czas trzeba pielęgnować. Głównie leśnicy tutaj odnawiają miejsca wodopojowe, kupują karmę dla żubrów, budują brogi. No staramy się, żeby, żeby ten żubr miał jak najbardziej komfortowe warunki dla swojego bytu.
No są to wspaniałe zwierzęta. Każde spotkanie zostaje w pamięci, naprawdę. Każde spotkanie w lesie czy na polu z dzikim żubrem pamięta się długo, długo, długo. Pamiętam jedno z pierwszych spotkań, gdy wziąłem swoje małe dzieci, gdy liczyliśmy żubry, wtedy ich było bardzo mało, przebiegły tuż obok nas zimą. To zawsze zostaje w pamięci. Projekt daje pieniądze, projekt daje taki no, motyw do działania. W ramach tego projektu można samemu robić wiele ciekawych rzeczy. My sami zakładamy sobie pewne działania w granicach jakichś określonych działań dużych. No i to przykładowo łąki, sól, lizawki, rzepak. Także można tutaj rozwinąć swoje zainteresowania i swoje hobby opieki nad zwierzętami.
Jest to gatunek bądź co bądź magiczny. Kiedy pojawił się po raz pierwszy przed wojną tutaj na terenie Białowieskiego Parku Narodowego, no, wzbudzał ogromne zainteresowanie. Przybywały tutaj całe tłumy turystów, którzy chcieli go zobaczyć, ale także artystów, fotografików, którzy widzieli w nim pewne, pewien element przeszłości, który chcielibyśmy jednak uratować i ocalić dla potomności. To dziś jeszcze wiele osób e, tylko z Puszczą Białowieską kojarzy żubra, a e, chcemy pokazać, że jest to gatunek, który może funkcjonować także poza puszczą. Chcemy pokazać, że on już funkcjonuje poza puszczą, że jest możliwa właśnie jego taka normalna koegzystencja. Trzeba go trochę odczarować jako mit, e, oswoić dla ludzi i to myślę w ramach tego projektu uda nam się zrobić.
W przypadku projektu, tak jak i w wielu innych sytuacjach, cieszymy się w dwóch momentach. Wtedy, gdy dostajemy program i wtedy, gdy go kończymy. Takim mankamentem bardzo wielu programów było to, że zrobiono sporo ciekawych rzeczy, I nagle kończyło się. I okazywało się, że zaprzepaszczono to, co zrobiono wcześniej. W tym przypadku sądzę, że będzie inaczej. A generalnie rzecz biorąc, trzeba powiedzieć tak, no nasze żubry zasługują na co najmniej jeden, a może na kilka programów.
Ochrona żubra będzie kontynuowana. Właśnie rozpoczyna się realizacja projektu Rozwój metapopulacji żubra w północno-wschodniej Polsce. Koordynatorem projektu jest S G G W, a celem działań jest zapewnienie rozwoju i trwałości populacji żubra na tych terenach.
Wypadałoby mi jako dziekanowi zaprosić młodych ludzi, żeby przychodzili na nasz wydział. Mamy trzy kierunki: zootechnikę, hodowlę zwierząt towarzyszących i dzikich oraz bioinżynierię zwierząt. I na każdym z tych kierunków mogą być prace, które są realizowane na dzikich zwierzętach, na żubrach, tak samo jak i na gatunkach zwierząt i gospodarskich i towarzyszących. Jeżeli ktoś jest zainteresowany zwierzętami, to na naszym wydziale znajdzie możliwość zrealizowania swoich marzeń i planów.